Nierzadko w grupie zadajecie pytanie, w jaki sposób ustanawiamy, wyznaczamy wsparcie oporów, czy po samych cieniach, czy po korpusach tak zwanym body świec. Otóż prawidłowa odpowiedź to szukamy punktów stycznych, czyli moment przecięcia największej ilości i cieni, i korpusów, cieni znowu, i korpusów, i cieni znowu, tak? Nie zawsze musi się to pokrywać dokładnie na wykresie, ale widzimy tutaj, że jest istotny wsparcie opór. Także łatwo się pomylić. Czasami ludzie zamiast wyznaczyć wsparcie opór właśnie w tym momencie, wyznaczamy go gdzieś tutaj na samym dole. Tak naprawdę tutaj było jakieś pęknięcie stop lossów, rynek od razu odwrócił, tak zwanie wyczyścił po prostu tutaj pozycje, które były na niższym poziomie w strefie dyskomfortu i agresywnie odwrócił do góry. Także wyznaczenie wsparcia oporów powinno wyglądać mniej więcej w ten sposób. Jest bardzo łatwe do wyznaczenia. W naszej grupie zobaczysz, jak w transakcjach na żywo tych wsparć oporów nawet nie widać w waszych trade'ach, ponieważ są one już wyznaczone, czy są po prostu widoczne w praktyce. Jak ktoś traduje, to już wie, gdzie są te ważne wsparcie opory. Tak naprawdę moglibyśmy te linie wyznaczać, ale widzisz, że na screenach transakcji faktycznych naszych kursantów nie ma tutaj tych linii, tak? Także możesz dołączyć do naszego webinaru, możesz kliknąć polub czy obserwuj nasz fanpage, dołącz do webinaru, zobacz, w jaki sposób możesz zobaczyć to w praktyce, a także poznasz ludzi, którzy tradują już w taki sposób, czytaj wiedzą dokładnie, gdzie są wsparcie opory, jakie wyznaczamy oraz w jaki sposób wchodzimy w powtarzające się układy, czytaj powtarzalność na rynkach, nie tylko krypto, ale futures, forex, w różnych momentach również na akcjach. Także kliknij obserwuj, dołącz do naszego webinaru, słyszymy się wkrótce w praktyce na żywo.